To jest ważny dzień dla uczelni, ponieważ jest to otwarcie laboratorium V R-owego, jest to nowa technologia, generalnie w kierunku informatyka, zajmujemy się takimi rzeczami. No i w ramach tego, że mamy specjalność V R-ową, to jest jakby rozszerzenie naszej oferty i dzięki temu możemy takie po prostu dodatkowe tutaj działania dla studentów zorganizować, no i bardziej profesjonalnie podejść do tematu, ale też tak naprawdę troszkę jakby bliżej być przemysłu, no bo to jest tutaj dla nas najistotniejsze.
Będą oni mogli korzystać z tych gogli wirtualnej rzeczywistości, które są za mną. I jest to już taka ilość sztuk, która pozwala prowadzić zajęcia z całą grupą jednocześnie, także każdy może sobie założyć gogle i rozwiązywać zadania, robić różne ćwiczenia zadane przez prowadzącego. Mamy też technologię motion capture, gdzie studenci, którzy studiują na tych specjalizacjach graficznych, mogą przygotować zaawansowane animacje, takie jak stosuje się w hollywoodzkich filmach, czy też prowadzić takie właśnie transmisje na, na żywo z wykorzystaniem właśnie wirtualnych awatarów. Jest też dostępny green screen, gdzie można mieszać ten wirtualny świat z tym światem realnym, gdzie aktor właśnie może wejść w wirtualny świat i wykorzystując te wszystkie narzędzia, no studenci będą mogli zdobywać doświadczenie i umiejętności no nie tylko właśnie w, w tym kierunku V R-owym, ale też właśnie czy w branży filmowej, w branży gier, czy też rozwoju aplikacji trzy D dla przemysłu.
Eksplorujemy te zastosowania niegamingowe, czyli mniej oczywiste, ale właśnie to jest ten niewykorzystany potencjał tych technologii, tak? Czyli jak użyć tego do szkolenia pracowników, do procesu projektowania, do projektowania różnych rozwiązań bezpieczeństwa, do walidowania pomysłów i do kształcenia kadr i do edukacji studentów.